Cześć widzowie! Witam was na odcinku z Brawl Stars, gdzie wbijamy Lole na dziesiątą rangę. Wybieram oczywiście solo. I w następnym odcinku też będzie Lola już na dwunastą rangę. Potem będziemy dobijać Bustera. Pamiętacie chyba. Dobrze. Ups. Dobrze. Dobrze, Dawid, zbieranie powerów. Dobra, rozwalić nazwanie. To ale nie, lepiej z nim. Kurczę, to jest chyba oszustwo, że nie, że ja celowałem w tę skrzynię, bo ja celowałem w to, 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 ale nieważne. Kurczę, co tu robi Tatara? Przebiegła. O ty przebiegaczko. Nie zadzieraj ze mną. O kurczę. Gdzie lata pan ma wiecie czego. Kurczę. Nie, na pewno. On by nie miał. Nie no. Miałem dużo życia przecież. Ale dobra, nie przejmujmy się, grajmy. Jeżeli takie rundy będą, no to niestety ten odcinek będzie trwał długo. O nie, ten tik się rusza. O kurczę. To jest Surge, Surge, Surge jest lepszy niż Lola. Lepszy niż Lola. Dla mnie oczywiście. Oczywiście dla mnie. Kurczę, ten Edgar. No chyba jestem otoczony. A nie już. Jednak jestem. W sumie już nie jestem. Spadaj typie, tylko się na mnie nie rzucaj. Nie przeskakuj, proszę. Znajdź sobie kogoś innego. O właśnie, Piper.
Wiedziałem, że Jean nie ma szansy z tym Edgarem. Ja chyba też z nim nie mam szans. No, nie miałam. Kurczę, okej. Okay. jedenaście procent to by nam starczyło. Teraz już chyba będziemy mieć dziewiątą rangę. To potem jeszcze dziesiąta i ten. Jak on się nazywa? Jak ty się nazywałeś? Zapomniałem, jak się nazywa. Wy po, podpowiedzicie? Bo... A sobie nie, nie musicie, no bo... I tak jak skończymy odcinek, to se sprawdzę. Dobra, czy już mamy dziewiątą rangę w garści. O kurczę, ten Edgar ma dużo tych. O kurczę, lepiej od niego uciekam. O kurczę. Ten Edgar sobie mnie... Kurczę, po mnie już. Nie ma z nim szans. Teraz mamy dziewiątą rangę. To... Teraz dziesiąta. Okej. By nam wystarczyło, trzymajcie kciuki. O kurczę. Nie, błagam, ale odczep się. Typie, czy ty możesz kiedyś czasem kogoś zostawić sam? Typie. Idź stąd. Spadaj. Czy my stąd spadamy? Dobra, już spadamy stąd. O kurczę. Nie no. Nie! Nie! Nie na mnie, nie na mnie! Kurczę, ten Leon. On sobie mnie od początku upolowywał. No nie! Takie słabe miejsce, naprawdę. Wkurzyli mnie ci ludzie. Was pewnie też, bo mnie lubicie, tak? Błagam, niech w tej grze już wbije, wbije połowę te, do tej rangi. No dobra, akurat jeżeli mam miejsca, gdzie są skrzynki. To nawet dobrze.
O kurczę, nie, no czemu ja użyłem tej emotki? Dobra, tam chodźmy. O kurczę, za późno. Już aż przyszedł. Dobra, może lepiej go zostaw. <gasps> O właśnie, widzowie. Kampimy. O Boże, nie no. A Max musi tu być. Zaraz, stop. Czemu ona ma czarną tą? O kurczę. Ten nowy zadymiarz. To wyjdzie za niedługo, ale można go już sobie kupić. Odcinek jednak będzie długi. Nie no, niech szybko jedna osoba. To jest kolejna. Szybciej. Szybciej. Tam jest Lu. To kto jeszcze został z tym Lu oprócz mnie? Zabiły się. Lepiej dopiero za chwilę się. O Boże. Tam! Tylko. Kurczę. Spadaj, proszę. No dawaj go. Dobrze, ale i tak. Tak już nie, nie mam szans starą. To jest chyba za mocna na rolę. Przynajmniej mamy połowę już do dziesiątej rangi. Teraz jak wygramy, to mamy tą dziesiątą rangę. O nie, tylko nie to. Nani, idź. No nie, no to nie, no ta Nani jest głupia. Czemu ona nie może czasem zostawić kogoś w spokoju, tylko zawsze się musi rzucać? Jak od razu kogoś zobaczy. Kurczę, nie no. To jest oszustwo, że w nią nie strzeliłem. Takie miałem. Kurczę, nie, nie! Nie, proszę, nie. Dobra, na szczęście zwiałem, no nie. To jest kruk. No i jeszcze Bonnie do tego. Dobra, zabiłem tą Bonnie, no ale tak to nie pomoże, że jestem otoczony.
Chyba że szybko ludzie odpadną. Chodź no. Hmm, dobra, chyba się ocaliliśmy. O kurczę. Chodź tu mój ten, mój klonie. Kurczę. Chodź tu, o tu właśnie, kurczę. Muszę czasem stać. Kurczę, nie. Ty wiem, możesz czasem kogoś zostawić w spokoju? Nie no, ten... O nie, tylko nie kruk. Stąd iść, proszę. Nie wiem, nie mówcie, że ja... No nie, pewnie nie. Nie, nie! To było oszustwo. Jej ult nie polega na tym, że, rzu- że rzuca czymś tam. Czym rzuciła. Nie wiem w ogóle czym. A nie, jak coś nie wiemy tej rangi, to się obrażam na Brawl Stars. Znaczy nie na Brawl Stars, tylko na tych ludzi. Muszę mieć szóste miejsce. Piąte lub czwarte lub trzecie lub drugie. Dobra, niech jeszcze odpadną. Dobra, my tu lepiej kampimy. Dobra. O, już można. Czekajcie. No, możemy się zabić. Dobrze. To wbiliśmy dziesiątą rangę na roli i to nam naprawdę długo zajęło. O, ciekawe ile dostałem tych. U, chyba blokowaliśmy jeden poziom w karnecie. A nie, to jest. Popatrzcie, ile już mamy tych gemów. Uzbieramy na następny karnet i będzie odcinek. Jest za śledzić. Pa, pa widzowie. Kocham was.